Gramy sobie dzisiaj w agar kropka i o Extended, tutaj macie wersję na to. Focus, halo, focus, focus, focus. No, słuchajcie, słuchajcie, będziemy sobie dzisiaj grali w agar kropka i o z Wolnarem. Ja już tutaj dogrywam po, nag- po nagraniu tego, tak, to dzień po. I odcinek wyszedł fajnie, tak mi się wydaje, będziecie mogli sobie się pośmiać troszeczkę e, tutaj, e, w, po, pobawić się i tak dalej. Generalnie piszcie w komentarzach, czy, czy, czy chcecie więcej agar kropka i o, dodawajcie łapki i, i, i pamiętajcie, że, że możecie swoje pomysły odnośnie niku, który, o, to będzie więcej, o tym będzie w odcinku więcej. Możecie pisać też w komentarzach, więc będzie spoko. Słuchajcie, agar kropka i o, każdy zna tę grę. Każdy zna tą grę. Także teraz, jeśli oglądasz ten filmik, w tym momencie zostawiasz łapkę w górę, wchodzisz tam niżej troszeczkę na dół i przy okazji po lewej stronie masz taki przycisk subskrybuj. Wciskasz to i jest, jest spoko. Więc także słuchajcie, ludzie, widzimy się w rozgrywce. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, jesteśmy sobie w agar kropka i o razem z Wolnarkiem tutaj kochanym naszym. Cześć Wolnar.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
I słuchajcie, my...
Jesteśmy sobie, no tam.
Tam, tam. <laughs> Graliśmy w sumie bardzo mało w tą grę. Ja grałem trochę chyba więcej od Wolnara, <clears throat> ale zobaczymy, jak nam wyjdzie.
Nieprawda.
Słuchajcie, jesteśmy sobie pod...
Nie znasz się.
No dobrze, przepraszam, już nie krzycz.
Frajerze.
No. Jesteśmy pod znacznikiem... E, znacznik to się mówi? Jak to się mówi?
Pod czym?
Mamy hajs, mamy hajs w niku.
Dobra, jesteśmy hajs.
Jesteśmy hajsami i, i nie zabijamy hajsów, zabijamy Rezi Crew, Rezigiusz Crew em, i ogólnie ten, no, o Allah, Allah, Allah Akbar. O Jezus, Allah.
No, o, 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 Rezi, Rezi, nie!
Co, Rezi cię zjada? Rezi, znaczy Rezi... Nie, czekaj.
Nie, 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 ja go jem. Nie, Rezi, nie.
Dobra, słuchajcie, powiedz mi, gdzie jesteś mniej więcej.
Dobra, pieprzyć tego Reziego.
Powiedz mi, stary, gdzie jesteś mniej więcej. Będzie fajnie.
E, dolny lewy róg. Jak, jakbyś był zainteresowany.
Dobra, ja jestem w prawym dolnym i już idę do ciebie, Bobie.
Hehe.
Znaczy, Bob to jakiś jest.
Ej, a jakbyśmy tak wymyślili własny hashtag, ten własny znacznik?
Właśnie, słuchajcie, jeśli chcecie, byśmy wymyślili właśnie własny hashtag, napiszcie nam w komentarzu, będzie naprawdę bardzo... O, jest, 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 tu, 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 tu.
Ale że, że taki, taki, że, że ja i Daniel, tylko, tylko my.
Tak. No. A,
Nie, i wy, w sensie widzowie, ale to by było tylko dla, dla, dla naszych widzów tam.
no, no tak. Właśnie. Czyli albyśmy mieli wspólny jeden, tak? Czy znacz, znaczek ten, czy, czy, czy jak?
Że tak, tak, że, że wspólny jeden.
Tak, no to jeden wspólny znaczek. Możecie wymyślać, podawać w komentarzach, jak, jak chcecie, żeby było coś związane ze mną i coś związane z...
Przepraszam, poniosło mnie.
Dziękuję. No.
Jakby ciebie próbowali zeżreć, to też by cię ponio...
Właściwie jeżeli ktoś nie zna tej gry, no to trudno, to jej nie zna. Nie, tej gry nie można nie znać.
Do, dobra, nie, inaczej. Dobra, tłumacząc pokrótce dla, dla nieogarów, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to jesteś kulką, jesz kulki i mogą cię zjeść większe kulki, rozumiesz? Musisz, nie możesz się dać zjeść większą kulką, musisz być największą kulką na serwerze, bo, bo wtedy jest moc.
Kulka analna. <clears throat> No i, i wtedy wygrywasz całą grę i jesteś happy i w ogóle Rezi Crew musisz zabijać. Rezi Crew, Rezi Crew zabijamy, hajsowników oszczędzamy.
Mm, no, do, do, dokładnie.
Lol.
A, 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 a.
Się zarymowało fajnie. Co ty tam krzyczysz tak? Co ty, co cię tam... Mm.
Jakby się tobie do dupy dobie...
Nie, dobra, już.
Drz, no! O, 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 o.
Spoko, stary, tego nie było, już, już żyję, wiesz?
Drz. Nie! Co ja zrobiłem?
Udało mi się.
Hajsownik! Nie! Hajsownik mnie zjadł! On jest bestią głupią. Biali. To ten z C S a chyba. Też miał biały nick. Dobrze, słuchaj stary. Ja bieram planktony. W ogóle ludzie, także piszcie w komentarzach, co chcecie. Yy, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i tyle.
I, I pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału.
Tyle.
Daniel, czemu ciągle o tym nie wspominasz?
A! Bo,
No nie, ja nie, ja, wiesz co, ja wiedziałem, że my jesteśmy...
bo ty masz myszkę z Roccata, powinieneś tych wszystkich zabijać, a nie ja.
Ale ja mam ją nie podpie... O, Mika z Rezi, o ty.
Tak się mówi. Sprzedasz ją pewnie. Tak, tak ci sponsorowali, a ty będziesz sprzedawał pewnie. Jak cnotę sprzeda... Dobra, ja idę sobie tutaj. <laughs> Uh! No i co ja zrobiłem? <laughs> Chciałem zrobić coś fajnego, nie wyszło. Jak zwykle.
Hehe, prawy górny, okej?
Dobra, to słuchajcie, idziemy sobie w prawy górny. Słuchaj, stary, musimy, musimy coś... O, dupa jakaś. To nie będziemy zabijać.
O, Bubu, Bubu ma hajs. Bubu, halo, Bubu.
O, o, Bob. Dobra, słuchaj, słuchaj, a w ogóle patrz, czwarty jest y, hajsownik i szósty.
Bubu, karm mnie.
Dobra, Rezicfel to jest zdrajca, to musimy go zabić. To jest nasz cel, to jest nasz cel, jak coś, to musimy go zabić. Słuchaj, stary, i jesteś prawym górnym, tak?
No, lecę tam dopiero, wiesz?
Dobrze. Dobra, to jak coś, to też idę. Jestem tutaj obok e, o Nigeria.
Ej, Bubu. To za cwel!
Cześć.
To jest oszust. To jest oszust.
Tak?
On, on nie jest wcale hajsownikiem.
U, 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 u. No i zjadł mnie, no!
Ten Bubu.
Co się stało?
Może robić pomiędzy...
R Z C W, dobra, zjadł. Uff, pff, dwieście mam, dobra, pięknie. Zabijam. O, Wolnar. Hej, hej.
Cześć!
Trz. Dobra, masz.
Nakarm mnie.
Trz. Masz, o, biegnij, o!
Daj jeszcze.
Dobra. Mm, nie.
Daj jeszcze, póki nie będziesz zielony, to... A, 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 dobra, jest moja.
Dobra.
A, ty frajerze, też cię zjem. No, ty frajerze. Ty frajerze, wiesz co, gardzę to.
To nie tak mia-, to nie tak miało wyglądać.
Do, dobra, nie, ej, koniec, koniec sojuszu, masz przesrane.
Nie, ja nie chciałem, przyjaciel. Ale ja mam, ty masz myszkę Roccat.
Nie, nie mam.
No to będziesz miał, jak odpakujesz. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam na fanpage'a Wolnara, tam jest wszystko. Tam się z tego śmieję.
O, dziękuję. No nie, nie, nie wiedziałem, że ty jeszcze mojego fanpage'a będziesz polecał.
Przecież mi dasz na to, że...
On nie żyje.
O, J! O, tu jest J, tam jest J J, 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 Joker. Jeszcze brakuje gnomka i... no.
Oj, dobra, teamwork został zjedzony.
Allah Akbar! Allah Akbar! Oj.
Dobra, da Daniel, gdzie jesteś?
O, Promek, Promek nie żyje. Czekaj, czekaj. O, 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 o!
Daniel. Bo, bo ja się czuję samotny.
Dziesiąte miejsce mam! O! Drz. Jest!
To ty duży jesteś.
Ósme, ósme, żyję, żyję. Tu, tu.
Ej, gdzie jesteś? To, to mnie nakarmisz.
Jest! O! Patrz to, <laughs> czwarte miejsce mam!
O, Daniel! O, Daniel! Juhu!
Ja pierdzielę, pięknie. Dobra, mam... Gdzie ty jesteś? Halo? O, <laughs>
Tu jestem. Ta, taką małą.
o, ty, odsuń się! O, e, e, e.
A! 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 A!
O, o.
Daniel.
No. Właśnie, słuchajcie, bo właściwie napisałem post na Facebooku, że pytałem się, chce, co chcecie, żeby zobaczyć u mnie na kanale, bo mówiliście, dużo osób mówiło, że chcą zobaczyć właśnie tą grę, to, to tak sobie myślę, kurczę, nie nagram jej.
No to, no, no. Czemu?
Nie wiem. O, cześć, cześć, co się stało?
O, cześć. Daniel zaraz pompknie.
O, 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 o!
A, pomknął, pomknął, dawaj do mnie, dawaj do mnie, jestem tu z dołu.
Jezu, poro, po, poroniłem, Jezus Mariusz, poroniłem.
Jestem tu z tyłu.
Dobra, nie jest mnie! Dobra.
Nie! Dobra, zjedz.
Czekaj, no tą też ci zjem i cię naka- Dawaj, zjem ci wszystkie i cię nakarmię.
Dobra. Nie, to nie. A, i masz siedem. No i dobrze, jest ty, w którym jesteś miejscu?
Dobra.
Jesteś zerem. Nie ma ci nawet tutaj. Nie.
Ha, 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 jestem dziesiąty! Jestem dziesiąty! Jestem mistrzem. A ty, cwelu.
A ja mam tam takie...
Umarłeś.
Ile punktów? No, mam, mam dwadzieścia punktów. <laughs> Opowiedz mi o swoim wypadku.
W jakim wypadku?
No nie, już z taką twarzą się urodziłeś.
<laughs> O, ty frajerze.
Nie, to prawda, to nie. To...
Twój ojciec na pewno był saperem. Bo z siebie niezły nie wypał! Ha, ha.
No.
Ja nie wiem, skąd ludzie biorą pomysły na te niki?
Dobra, żryj mnie. Jestem gównem i nie nadaję się w tą grę.
To za debile.
Kurde, jestem gównem i tyle po prostu.
To za debile.
Także ludzie, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się z Agario wam podobał. Jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach swoje pomysły na, na, na jaki hashtag możemy dodać, czy cokolwiek. Yy, oczywiście najbardziej łapkowany komentarz, najbardziej jakby najlepszy pomysł yy, wstawię na odcinku. Tutaj podziękuję wam jeszcze, także... Hmm, lubię, lubię jak tak robię.
A, sorry.
Znaczy, yy, dzięki...
Myślałem, myślałem, że już skończyłeś.
Także słuchajcie, trzymajcie się ciepło, dzięki za odcinek, był ze mną Wolnar dzisiaj. Wczoraj, wczoraj był ze mną Wolnar.
Cześć.
<laughs> Trzymajcie się ciepło i piąteczka dla was.
But didn't realize I said your name out loud. She walked out on me. My mind plays tricks on me. I'm looking for another girl just like you.